Siemanko, widzę, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy e, znowu w Robloxie i to jest gra horror. Jak widzicie, już macie taką perspektywę horrorystyczną. Jeśli jesteśmy w takiej mm, grze, właściwie to e, ona nazywa się Short Creepy Stories, czyli słuchajcie, mamy takie krótkie, straszne historie. I właściwie tu było parę historyjek do wybrania, ale wybrałam jakąś tam losową, po prostu poszłam sobie gdzieś i mnie zaciekawił, zaciekawił bardzo tytuł tej historii. Night Cleaner, czyli będziemy sprzątać y, nasz dom w środku nocy? Chyba tak. I potem jakiś taki mm, potwór się kręci. Mam muzykę, słuchajcie, odpaloną. Słychać nawet, mm, zobaczcie, jak pada deszcz, patrzcie za oknem. Widzicie? Deszcz pada, mam takie e, zasłonki. Mamy tu siano jakieś i butelki. What? Widzieliście to? Okej, już. E, dopiero zaczęliśmy nagrywać, a już coś e, creepy się tu pojawiło. Więc jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczki do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem na obu moich kanałach. Okej, słyszałam jakąś dziwną taką, mm, taki dźwięk. Nie możemy chyba naraz tych puszek em, brać. I tu mamy chyba kosz i ta gra chyba polega na tym, w sensie ta historyjka bardziej, bo tu jest parę historyjek, ale wybrałam tylko jedną i w tej historyjce polega na tym, że musimy sprzątać dom w środku nocy. I najpierw tutaj mm, będziemy sprzątać chyba puszki. Niestety musimy, widać, że y, brać je po kolei, bo nie mogę więcej naraz, więc muszę po prostu zbierać te puszki i wyrzucać to do kosza. Mam tutaj task press i pod Q, więc zobaczę sobie. E, dobra, o dobra, okej, czyli mam tu takie pomieszczenia, czy takie pokoje i w każdym pomieszczeniu, dosłownie w każdym, mam po prostu sprzątać śmieci. No, dziwna, słuchajcie, historyjka. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Słuchajcie, trochę cicha, cicho ta muzyka jest. Właśnie tu nie ma żadnej muzyki. Okej, dobra, żałuję, że podgłośniłam dźwięk, bo ja słyszałam takie jakieś dziwne dźwięki, ja słyszę jakieś takie głosy. I na początku też ten potwór mi się tu pojawił, właśnie tu stał, więc trochę się też przestraszyłam, bo to jest właściwie horror. Na razie tu nie ma nic strasznego, bo jest światło. Jest po prostu dom, w którym są śmieci i musimy te śmieci zbierać. No dobra, jeszcze dwie puszki mam w tym korytarzu. Tu są w ogóle jakieś drzwi i zobaczę, czy będę mogła zaraz do tych drzwi podejść. Ostatnia puszka do zbierania. A słuchajcie, mamy też pod jedynką mopa. To jest burza chyba. Dobra, myślałam, że to jest ten potwór, a to chyba bardziej brzmi na burzę, bo myślałam, że to takie buczenie, ten potwór jakiś taki kryjący się w tym domu. Jakby takie dźwięki wydaje, ale to chyba jednak ta burza, pioruny bardziej.
Napiszcie w komentarzu, jeśli się boicie burzy. Tu mamy mopa i tak jak zgadłam, y, musimy też i to posprzątać i chyba będziemy tak, o dobra. Y, już chyba jest gotowa, więc ja pójdę do tych drzwi i zobaczę, czy można je otworzyć. Tego nie można, słuchajcie, jest jakby zablokowane na klucz. The door to the room is stuck. Aha, okej. Okej, widzowie, cały czas słyszę jakieś takie... Panie, a to mogę otworzyć... <gasps> A, dobra, się wystraszyłam. Omega, co się tu dzieje, widzicie? Patrzcie, ja już tego nie skomentuję. Ja chyba w życiu nie widziałam takiej y, obrzydliwej łazienki, słuchajcie. Widzicie, co tu się dzieje? A, dobra, nie chcę tego komentować. To jest takie, no nie za fajne uczucie. Y, trochę żałuję, że tu weszłam, ale dobra, schowam tego mopa, aby mi nie przeszkadzał. Aha, no tak, zapomniałam, że musimy to pojedynczo i tu mamy wiadro i nie musimy tam łazić do tego kosza, który jest tam na początku. Na szczęście możemy w ten sposób to robić. Jeśli ten horror będzie polegał na tym, że będziemy po prostu w całym domu zbierać śmieci i nic więcej, to ja się serio wkurzę, bo ja tu przyszłam, aby trochę e, się nastraszyć jakimiś stworami, a nie, e, wiecie, sprzątać dom. E, Okej. Słyszałam jakiś dziwny dźwięk. Ej, czy mi się to zdawało, ale to było zamknięte. Dobra, słuchajcie, ym, doskonale ym, widziałam, że to było zamknięte. Ta zasłona była osł- ym, zasłoniona, a nagle usłyszałam taki dźwięk i y, się okazało, że ona się odsłoniła, więc słuchajcie, to jest creepy. Czy ten potwór to zrobił, czy nie wiem. Mamy jeszcze jakieś drzwi. Aha, okej. Mm, mamy też mopa. I najpierw se, się zajmę tym. Tu mamy chyba taki salon. Zobaczcie, jak ten salon wygląda. To normalny by tak, słuchajcie, zaśmiecił ten salon. Ale gdzie jest, słuchajcie, tu kosz? Nie widzę tu żadnego kosza. Yy, dobra, tu jest kosz. Czyli dobra, mamy tu te śmieci wszystkie wyrzucać do tego kosza. Ej, zobaczcie, czy wy widzieliście jeszcze bardziej zasyfiony dom? No pewnie tak, ale no, no <laughs> to sobie taki syf, ja bym nie dała rady w takim syfie. Ja nie wiem, kto tu mieszkał w ogóle. Mamy w ogóle, tu jest kuchnia i tu jest jeszcze jakieś kolejne pomieszczenie, czyli mamy najpierw korytarz zaliczony, łazienkę zaliczoną i salon i zaraz kuchnię zaliczymy. Sobie to, czy wy też to słyszeliście? Jakieś pukania, tak zamilkłam. Słuchajcie, bo słyszałam jakieś najpierw chodzenie, jakby się ktoś do nas zbliżał, a potem takie, takie pukanie, no dosłownie jakby dzięcioł w drzewo pukał, to bardziej było takie pukanie, jak ptakiem w drzewo pukał, czy ten, ale No, to było creepy, słuchajcie. Tym bardziej, że y, właściwie nawet nie mam pojęcia, do których drzwi to było pukanie. I jeszcze tym bardziej nie wiem, kto pukał. Mi po co pukał i właściwie nie wiem, czy też ja jestem właścicielką tego mieszkania, bo może na przykład y, jestem zatrudniona jako sprzątaczka, a właściciele sobie gdzieś śpią albo wyjechali, a ja, słuchajcie, tu po nocy muszę sprzątać. To jest w ogóle mm, trochę takie dziwne, że ja muszę y, dosłownie po nocy sprzątać. Dobra, tu jest poduszka, tu są też poduszki. Okej, salon mamy chyba e, jakby zaliczony. Teraz musimy posprzątać kuchnię. Zobaczcie, ile tych śmieci tu jest! W ogóle nie widziałam nigdy tyle śmieci. Nie wiem, jacy ludzie tu mieszkali, czy to ja, bo na pewno to nie ja. To ja na pewno jestem jako sprzątaczka zatrudniona, okej? Bo ja nigdy bym tak nie bałaganiła. Mm, widocznie to jest po prostu jakiś albo opuszczony dom, albo zostałam zatrudniona jako jakaś sprzątaczka, która po nocy musi zbierać. Już nie wiem dlaczego po nocy, mogło to być dzień, ale no dobra, jestem nocną sprzątaczką. Mm, tak sobie jakby... Ym, Wiecie, widzowie, ja ciągle słyszę jakieś odgłosy. To jest dosłownie takie trochę creepy. Dobra, mamy tu taki zardzewiały stół. Aha, no tak. Musimy posprzątać jeszcze to. Napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie straszne gierki, jak i te, jaką teraz gram. Jeśli tak, to mm, właściwie, bo to jest taka, to jest taka gra, gdzie mamy parę takich historyjek. I może, słuchajcie, tak mi pada do głowy, że możemy dosłownie wypróbować tą całą grę i wszystkie historyjki przejść. Widzowie, dlaczego cały czas słyszę jakieś pukanie? To jest creepy. Właściwie, yy, gdyby nie te dźwięki, to właściwie bym się niczego nie bała, bo... O mój Boże. O mój Boże. O, o, o. Dobra, to nie, dobra, to jest jednak straszne. Czy ja go mogę jakoś pogonić? Tu. Idź. Siomi stąd! Okej, poszedł sobie, fajnie, cieszę się. Dobra, więc on się tu wychylił za ścianę. Właściwie gdyby nie te dźwięki, to najbardziej są straszne z, tych wszystkich, z tego wszystkiego dźwięki. Najbardziej straszne dźwięki. Tu, tu jest lodówka, czy możemy ją y, zamknąć i otworzyć? Okej, ja się trochę teraz boję tej gry. Dobra, mamy tu... O Jezus Maria. Widzowie, a, ja się staram nie krzyczeć za bardzo. Aha, dobra. Mm, przypadek nam E. Czy musimy tu chodzić i latać do kuchni? Chyba tak. Widzowie, ja się przestraszyłam. Naj, najstraszniejsza rzecz w tej grze to są te dźwięki i te pukanie. Właściwie, właściwie nie te dźwięki. Gdyby, gdybym grała na przykład tą grę bez głosu i gdyby właściwie nie te pukania i nie to wszystko, to bym właściwie się niczego nie bała. Właśnie najgorsze, najstraszniejsze to jest klimat tych dźwięków i te pukanie. Ale słuchajcie, dajcie znać, czy y, spadliście z krzesła, gdy wam się ukazał tu na tym rogu ten stwór. A gdzie ja idę? Tu jest kosz przecież. Okej, kuchnię i salon mamy już zaliczoną, to jest ta burza.
Słyszę kroki. To jest u mnie na przykład, y, teraz nie wiem, czy to są dźwięki, na przykład, nie wiem, y, u mojego sąsiada, czy na przykład y, u mnie gdzieś za oknem, czy są dźwięki z tej gry. Wiecie, wiecie, czy na przykład to jakiś sąsiad mój teraz nie stuka czegoś w realu, czy może y, przypadkiem, y, czy może przypadkiem to nie w tej grze, ale to chyba w tej grze jednak. Ale tak nie wiem, bo ostatnio sąsiedzi jakieś remonty u siebie robili dziwnie i teraz nie wiem, czy to są właśnie w tej grze te dźwięki, ale chyba w tej grze. Wydaje, że w tej grze. No, słuchajcie, mega straszna gra. I cały czas słyszę to pukanie. Okej, ostatnia butelka i teraz jeszcze będę musiała mopa wyciągnąć. Ja, słuchajcie, się boję tej kuchni, tak? Kuchnia to jest najstraszniejsze. I chyba nie dokończyłem, że chciałabym, myślę, przejść całą y, tę grę i przejść wszystkie historyjki, więc myślę, że jutro, pojutrze i tak dalej, chyba te wszystkie historie zaliczę. Cie... Muzyka, muzyka, muzyka. Muzyka, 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 please stop. Please stop. Mamy tu klucze. Office key. Co to było? Widzowie, ja się boję tej gry. Aha. Wiecie, um, aha, czekajcie, na początek były takie różne drzwi. I ja znając życie, zaraz ten potwór mi gdzieś wyskoczy, więc mm, ja staram się naprawdę być cierpliwa. Dobra, to jest chyba tego pokoju. I musimy y, sprzątnąć. Dobra, najpierw się może tym zajmiemy. O, słuchajcie, kto to tak, co to właściwie jest? Kto to tak na śmieci? Eee, widzowie, zamknęłam drzwi, bo ja nie mogę. Ja po prostu nie wiem. Mamy tu taki właśnie opis. Ups. E, przez przypadek kliknęłam mm, dwójkę zamiast e, E, czy tam jedynki, wiecie, tej, tej mopi, tej rum. Widzowie, co to było? Co to za dzwonek? Wy też... Mm, coś nie wiem, albo ja coś walnęłam. O Jezu, jeszcze by się... Ops, no nie, nawet nie wzięłam żadnej śmieci. Okej, tu jest teraz więcej. Czy to też są takie śmieci zaliczone? Ja zamknęłam drzwi, dlatego właśnie... Zamknęłam te drzwi dlatego, bo się po prostu przestraszyłam już tej gry. Ja się już boję, żebyś, że potwór by mi wyskoczył. Okej, dobra, bo też już sobie myślałam, że wiecie, żebym musiała y, też do tego kosza chodzić. Dobra. Czy ja sprzątnęłam ten pokój? Chyba tak. Ja nie widzę tutaj żadnego śmiecia, tylko słuchajcie, jest problem, bo teraz nie wiem co dalej. Czy ja mogę wyjść z tego pokoju? Tak, mogę. Musiałam zamknąć drzwi ze strachu, dobra. Yy, aha, no tak, łazienkę już posprzątałam. Tu mamy jeszcze takie y, dwa drzwi mamy. Ale y, nie mogę właśnie... To wie, ale to w takim razie gdzie mam iść? Poczekajcie. Tutaj, ups.
No, te dźwięki. Mm, bedroom i bathroom. Czekajcie, łazienki nie posprzątałam. Co? No, kurczę. Okej. Nie posprzątałam łazienki chyba w takim razie, bo zobaczcie. Mm, jak to nie posprzątałam? Ej, to ja w takim razie nie wiem. Bo ja tu nic na razie nie widzę. W takim razie nie mam pojęcia, gdzie mam teraz iść. O mój Boże. Czemu ciągle mam taką samą zawsze reakcję na takie rzeczy? Ja myślałam, że to jest totalnie ktoś inny. Chyba mop na niego nie zadziała. Idź. Dobra, ten dźwięk był creepy, bardzo creepy. Okej, y, możliwe, że przeoczyłam gdzieś klucz. No strasz, nie strasz mnie, ty głupi stworze. Eee, mm, nie widzę tu nic. No, słuchajcie, e, tu jeszcze, e, tu był właśnie ten klucz. Chyba tu są kamery. Jezu! O Boże! Widzowie! Ja nie mogę, przestań, to jest takie straszne. No dobra, się strasznie wystraszyłam. Okej, mamy tu kolejny pokój. Y, ja wcześniej chyba nie mogłam... Aha, czy nie pamiętam, czy jak to było, że jak zauważyłam ten klucz, to ym, nie poszłam w te drzwi, czy jak? Chyba właściwie y, y, wzięłam ten klucz i nie sprawdziłam tych drzwi, bo myślałam chwilowo, że wzięłam ten klucz i sprawdziłam właśnie te drzwi i myślałam, że one są zamknięte, ale jednak nie, one są otwarte, więc mogę tu pójść. To pewnie będzie jakiś kolejny klucz. Do kolejnych drzwi, słuchajcie, gdzieś tam odcinek będzie za długi, bo słuchajcie, no ta gra jest naprawdę creepy. Ja myślałam, że to będzie tylko coś takiego, że będziemy musieli chodzić po całym domu i właściwie nic więcej i będziemy musieli tym zaświecić, a tu się okazało, że to dosłownie bardzo creepy gra. Te dźwięki, no słuchajcie, te dźwięki robią całą robotę. Eee, słyszałam coś, słyszałam jakieś takie kroki i to jest naprawdę bardzo creepy gra. Zastanawiam się właściwie, czy te... What, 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 what? Spadać mi stąd. Kim ty jesteś? Spadać. Słuchajcie, tylko... Błagam, bo ja zaraz włączę ten dźwięk. E, widzowie, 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 stój, stój, stój. Ci, cicha, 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 dobra, cisza. Dobra, musiałam przeczekać, bo y, taki dźwięk ja bym... Ups. Um. <laughs> Kliknęłam jedynkę. Okej, ja bym w takim dźwięku mm, w życiu ja bym tak nie sprzątała. I ja musiałam poczekać, aż to minie. To jest naprawdę jak bardzo creepy gra. I dajcie znać, czy byście, czy byście chcieli. A teraz y, y, codziennie y, aż do końca tej gry każdą historyjkę po kolei. Ja myślę, że to dobry pomysł. Może będę robiła przerwy, może po prostu będę co jakiś czas nagrywała też inne gry, ale y, ja bym też chciała do końca tę grę, więc myślę chyba wszystkie historyjki, które są w tej grze. Teraz, teraz ja nie wiem, czy to było na ulicy mojej, w realu to było, że na ulicy ktoś trąbił, czy to było w tej grze, bo ja słyszałam jakieś trąbienie, ale to chyba akurat teraz w ulicy. E, to chyba ta burza.
Wydaje, że to była ta burza, a nie ten potwór. Okej, widzowie, teraz y, ja chyba muszę. Y, Okej. A co to jest? O mój bo complete the ritual secretly. Co to ma być? Eee, ja słuchajcie, jestem tylko sprzątaczką, ja w tych sprawach nie uczestniczę. Ja tylko, ja nie będę właściwie, nie chcę, y, nie chcę właściwie, ja nie mogę, ja nie chcę brać udziału w żadnych. A, dobra, nie wiem, to ma... What? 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 Ja nie wiem, co się tu odwala właściwie, widzowie, teraz. Y, Okej, okej, okej. Y, Close, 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 please, close. Nie mogę patrzeć na tego stwora. Aha, dobra, nie mogę jednak tego... Aha, skąd tu się w ogóle wziął y, kolejny śmieć? Ja go pominęłam. No Jezus Maria! Ja mam uciekać czy co? Ale czekajcie, teraz to ja nie wiem, mam uciekać? Sobie ja mam teraz uciekać czy co? Nie, ja tego nie, nie, nie mogę patrzeć z tyłu. To jest naprawdę chore. Ja myślałam, że dosłownie to jest tylko... Sobie, ale ja mam uciekać czy nie? O mój Boże, nie, co tu się dzieje? Dobra, już nawet w końcu tylko, że widziałam tu... Nie, przestań, ja zaraz ściszę ten dźwięk. Co jestem w pułapce? Aaa, co? Ja uciekłam stąd! Tak. Mhm, okej. Okay. Rozumiem. E, wyczyściłam cały dom, wszystkie pomieszczenia. E, ten rytuał cały się mi pojawił, jakiś potwór za mną gonił chwilowo. I słuchajcie, te gadanie. Naj... Wiecie, co mnie najbardziej przestraszyło? Nie przestraszyło mnie to, że ten potwór mnie gonił, te gadanie mnie przestraszyło najbardziej ze wszystkiego. To na końcu. I ja myślałam, ja nie wiedziałam, co mam robić, bo ja nie wiedziałam, czy mam uciekać w ogóle, czy co. No i chyba, no, ja bym się nie zorientowała, że te drzwi tam były, słuchajcie, do ucieczki, no dobra. Nie, to było straszne. Jak widzicie, jeszcze wam chcę pokazać, bo mamy tu, aha, to nie w tą stronę, to chyba tu. Musimy iść, horror stories, jak widzicie. I ja poszłam tu, po prostu byle gdzie i tu właśnie było to, zobaczcie. Tu było to night cleaner, widzicie? I sprzątałam, słuchajcie, dom po nocy i słuchajcie, te potwory tu chodziły. Ale tu jest jeszcze mnóstwo innych ciekawych historyjek, więc sobie na to, abyśmy poszli w następnym odcinku. E, aha, dobra, nie, to takie, to takie historie jak w takim razie nie. To, ym, a tu?
O, dobra. To w następnym odcinku pójdziemy tu. Mm, yy, Okej. Ja bym poszła właśnie tu. Poszła właśnie do tego czegoś, więc yy, jeśli byście chcieli, to możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście następny odcinek yy, właśnie z tym czymś. Jeśli odcinek wam się spodobał i było strasznie, bo ja się bardzo przestraszyłam, bardzo. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapeczki do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem na obu moich kanałach. A ja się dzisiaj z wami żegnam. Pa, pa!